Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży mm, fajne rodzinne auto w bardzo dobrym stanie, sprowadzone z Belgii przez moją firmę teraz świeżutko. Jest to Opel Zafira z dwa tysiące jedenastego roku, tak zwana wersja B poliftowa. Samochód sprowadziłem po kosmetycznej stłuczce, mam dokumenty, nie boję się tego pokazać, ale co najważniejsze, wszystkie szyby oryginalne, wszystkie elementy oryginalne. Wymieniłem prawą przednią lampę oraz przedni zderzak, nic więcej. Żadne elementy nie były odkręcane, wymieniane w kolor poza przednim zderzakiem. Auto ma udokumentowany przebieg sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, ma silnik jeden siedem Isuzu dieselek, osiemdziesiąt jeden K W, nie pamiętam, sto dziesięć czy sto piętnaście koni, skrzynia sześciobiegowa, limitowana wersja na sto jedenastolecie Opla. Co my tutaj mamy? Czujniki parkowania z przodu, z tyłu, automatyczne światło, automatyczne wycieraczki. Z zewnątrz to chyba tyle. Relingi dachowe, wszystko w kolor, klamki lusterka. Jeżeli chodzi o wnętrze, elektryka szyb z przodu, elektryka lusterek, tempomat ogranicznik prędkości, skórzana wielofunkcyjna kierownica w idealnym stanie, adekwatnie do wieku. Światła automatyczne, tak jak mówiłem, sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, z czego z półtora tysiąca zrobiłem już w kraju. Jest duży wyświetlacz z komputerem pokładowym, jest automatyczna klimatyzacja, działa, czujniki parkowania przód, tył działają. Hmm, co my tutaj mamy? Ściemniające, sferyczne, nieoślepiające lusterko wsteczne. Fotele ładne, niezniszczone, jakieś tam listwy progowe. To, co jest bolączką Opli, Volkswagenów, tutaj nie istnieje. Auto jest z Belgii. Wszystkie te maskownice są w oryginalnym stanie. Na każdych drzwiach. Progi. Perfekt. Zaraz Państwu pokażę zdjęcia z podłogi. Nadkola, to wszystko jest w oryginale, nigdy nic nie było wymieniane. Szpary tutaj przy zderzakach, to wszystko jest idealne. Kanapa, no to kto wie. Aha, tutaj się przesuwa. Wówczas mamy gigantyczny bagażnik. Oczywiście jest to samochód siedmioosobowy. Tutaj fotel się składa w podłodze. Kanapę możemy przesuwać o dowolną szerokość. <clears throat> Przepraszam, oparcie fotela ma również regulowany kąt. Są kieszenie w drzwiach, nawiewy na tylne fotele. Tak to wygląda. Motor jest zimniutki, chodzi bardzo ładnie, nie kopci, nie dymi. To auto zresztą ma naprawdę sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. Ja to wpisuję na fakturę jako przebieg, a nie stan licznika jak w Polsce. To jest jakaś tam przyciera parkingowa.
Nie wiem, czy w tym serwisie był serwisowany, czy sprzedawany. W każdym razie jakaś tego typu nalepeczka jest. Klapa perfekt. Tu wszędzie są mastyki fabryczne, trójkąty, to wszystko jest na miejscu. Śruby nieodkręcane, zgrzewy, to wszystko jest fabryczne. Pod tymi listwami także nie ma korozji. Mówię, do jakiegoś czasu sprowadzam samochody z rynku belgijskiego. Jestem zachwycony, jeżeli chodzi o poziom przede wszystkim korozji. Tutaj mamy schowane klucze, lewarki, już nie będę tego odpinał, ale wszystko, zapewniam, jest na miejscu. Klucz, lewarek, trójkąt, gaśnica, to wszystko jest. dwa tysiące jedenasty rok. Przebieg jest udokumentowany. Tutaj także jest wszystko czyściusieńko, idealnie. Auto jest sprawne, nie palą się żadne błędy, żadne kontrolki. Odpala dobrze, nie kopci, nie dymi. Dywaniki także są z czasów związanych z wypuszczeniem tego samochodu od nowości w wersji sto jedenaście Yare. Lat. Sierpień trzydziesty dwa dwadzieścia cztery, a więc niecały rok temu samochód miał sto siedemdziesiąt cztery tysiące, w tej chwili ma sto osiemdziesiąt osiem. Oryginalne hologramy, wszystkie przeglądy techniczne oraz przebiegi, tak zwany Carpass. Tutaj mamy numer V I N, podam go w ogłoszeniu, to będzie umieszczone na praktycznie każdym polskim portalu motoryzacyjnym, jakaś ostatnia polisa O C, także przebieg mamy perfekcyjnie udokumentowany. Tutaj zrobiłem zdjęcia, mogę je wysłać w kolorze podwozia, no bo jest petarda, jak na Opla to jest sztos, silnik suchutki, z tyłu tutaj podwozie, to wszystko, nawet nalotów jakieś rdzenie ma, no wygląda to bardzo dobrze, niewygrzane, fajno. Tutaj mamy progi, to jest prawy, podłoga. I co my tutaj jeszcze mamy? Chyba jedno zdjęcie. Tak, tutaj także wydech, idealnie wszystko. Eee, co trzeba zrobić w samochodzie? O, aha, jeszcze zapomniałem, opony perfekt, ale tylko letnie. Dwa kluczyki są, żadnych luzów w zawieszeniu. Opony są bardzo dobre. Eee, Dunlopy, ale tylko letnie. Eee, do zrobienia jest rozrząd, bo nie wiem, kiedy był wymieniany. Nie pamiętam żadnych naklejek pod maską. Eee, olej, filtry, tyle, nic więcej. Auto jest w pełni sprawne, w pełni jezdne, chodzi równiutko, nie kopci, nie dymi, klima działa. Tutaj też była jakaś mała wgniotka. Nie rzuca się to w oczy, jest to zrobione. Ogólnie auto wygląda bardzo, bardzo dobrze jak na swoje czternaście lat użytkowania. Nie ma nigdzie większych rys poza tym zderzakiem i tamtym błotniczkiem. Jest wszystko perfekcyjnie. Myślę, że ktoś się tym autem pocieszy. Wyceniam je na osiemnaście tysięcy pięćset, wpisuję przebieg na fakturę, wystawiam fakturę V A T marża, więc kupujący nie musi płacić podatku P C C. Auto jest zarejestrowane, mam twardy dowód, można spokojnie wracać na kołach, można jechać do dowolnej stacji kontroli pojazdów, mierzyć sobie lakier miernikami i tak dalej.
Jeżeli prezentacja się podobała, e, znacie mój kanał, polubcie go, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, prześlijcie dalej, pozwoli mi to lepiej promować się ze swoją ofertą. E, no i cóż, zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Auto jest do oglądania w miejscowości Skrzeszew, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy, sześć kilometrów od Legionowa. Ktoś chce dojechać kolejką z daleka, nie ma problemu, mogę wyjechać na dworzec P K P i tak dalej, i tak dalej. Oferuję pomoc znajomego w uzyskaniu atrakcyjnego finansowania, pożyczki. Mm, współpracuję z wieloma bankami, także jest w stanie pomóc także i w tej kwestii. Zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Dziękuję.